Okej. Halo, halo. Dobra, chyba, chyba w końcu, znaczy chyba udało mi się to naprawić, więc czekajcie. O. Dobra, dobra, dobra. Wznów. Wznów. Dobra, jasność. Dostosuj jasność tak, aby obraz po lewej był ledwie widoczny. Udało mi się włączyć to. <laughs> Wybaczcie za obsuwę czasową, ale po prostu nie było szans. No, nie było szans. Dobra. Dobra, mam nadzieję, że będzie git. Mam nadzieję, że będzie git. Ała. O Boże. Przynajmniej tak, co to jest? Czemu to jest moja ręka? Hmm, jaka ładna ręka. Dobra. E, dostosuj jasność. Gra. Witam wszystkich. Gramy w Transference na V R-ze. Um, wybaczcie mój chaotyczny, ten chaotyczny początek, ale już myślałam, że nic z tego nie będzie, bo gra otwierała mi się w oknie przede mną, w V R-ze, ale w oknie. Więc dobra, ale teraz <laughs> chyba działa, więc jej, mam nadzieję, że wszystko będzie działać. Nie widzę waszych komentarzy, ale postaram się sprawdzać, co piszecie, gdyby coś nie działało.
First, thank you so much for all the invaluable experiences we had while working together.
Jej.
I've taken our research and the research of the greats and the ancients, and I have found the key. It was right there in front of us the entire time. All it took was the willingness to see it and to use it. And now I have unlocked the door. The ability to take an entire cognitive system from this world and breathe it into a perfect virtual space. True one-to-one consciousness replication.
Więc...
Vita Eterna. My family and I will be relocating now, but we look forward to seeing you very soon. I have so much to show you.
Nie, to mi się nie podobało. Okej, ogólnie gość mówił o tym, w ogóle ja usiadłam sobie, więc teraz uwaga, wstaję. Um, gość mówił o tym, że wie już jak... Patrzę, czy działa wszystko. Dobra, przyciszę trochę grę, bo widzę, że jest głośna dosyć. Więc tak minimalnie. O nie. Dajcie mi myszkę. Gdzie jest moja myszka? Kurde. Dobra, nie przyciszę gry. Kurde, bez sensu. Czekajcie, czekajcie. Ugh. Halo?
Dobra, przyciszyłam dosyć, dosyć mocno grę, więc mam nadzieję, że nie będzie... T- Ale jeżeli muzyka już jest taka głośna, to trochę bieda. Dobra, niech będzie tak, zobaczymy. Okej, ogólnie gość mówił o tym, że już wie, jak przenieść y, całą jakby człowieka do wirtualnej rzeczywistości. Czy ja mam jakoś tam podejść? Siup, siup. Nope. Music is the key. Bardzo mi się to podoba. Co ja mam robić? Ratunku. Mam włączone światło w pomieszczeniu. O nie. Mm. Dobra, ja to... Oj. O, super, zaraz nam...
First, thank you so much for all the invaluable experiences we had while working together.
Nie no, jest dobrze. Chciałabym... Wiem, że mogę...
I've taken our research and the research.
Dobra, jakby słyszeliśmy to już. Może o to chodzi, może muszę przytrzymywać rzeczy. Super. Nie. Siu. No dobra, ogólnie nie wiem, co nie działa. Te dłonie są fajne. Takie, ach, cybernetyczne. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. O, nie wiem, czemu nie działa. I chwilowo <laughs> mam dość. Więc wybaczcie, no ale dzisiaj nie, nie zagramy w tę grę. Jeżeli naprawdę potrzebuję do niej kontrolera, to będzie mi przykro, bo nie mam kontrolera. Więc... Hmm. Więc trochę słabo, że ją kupiłam, nie sprawdzając takich rzeczy. Ale tak, możemy popatrzeć sobie na śliczny Harmony. Music is the key. Chciałabym tam podejść. Halo? No. Nie wiem, co ja robię. Nie wiem, co tu się dzieje. O, jeszcze lepiej. Niech będzie tak za mną. A może być przy... Nie. Przesuwa się coraz bardziej tam. No dobrze. Tak więc tyle by z tego było. O! O! Aha. No tak, ale nie mogę... Nie mogę nic z tym zrobić, bo te nie działają. O, działają! E, ustawienia V R. Ustawienia sterowania. E, Rozumiem. Kontroler. Kontroler ruchu.
O Boże. Ruch. Gładzik, okej, okej. Okay. Um. Dobra, czekajcie, czyli... O mój Boże, tak to się robi, o nie wierzę. <laughs> Muszę jakby... Ruszam tym, ale muszę przytrzymać. Po prostu, o nie. <laughs> O nie, to działa. <laughs> Okej, jakby to mi ułatwia. Okej, jestem szczęśliwsza. Czy, czy to się nagrywa? Czekajcie jeszcze. Oj. Czy tylko sprawdzę, czy to się nagrywa? Ech. Ale dobra, jakby jestem dumna, że się udało w ogóle to włączyć. Dobra, w takim razie. O, ale ja sobie już usiądę. O nie, tu jest śnieg. Fuj. Znaczy... Dobra, w ogóle patrzę. Ała. Dobra, wchodzimy tam. Czy ja mogę to przesunąć w tę stronę? Nie mogę. Dobra, obrócę się w takim razie. Niech, i niech im będzie. O Boże, coś tu dotknęłam. A, dobra. Idziemy do przodu. O! I nie zgadnijcie. Oj. Już nie działa, nie? To cudnie, to doskonale, to świetnie. <clears throat> O, to jest jakaś tragedia, nie? Dobra. Już stoję nawet. O. Dobra. Czemu to nie działa? Przy, proszę się przestać przesuwać. Idę w tę stronę. O, dobra, o nie. O, nie, <laughs> jest mi niedobrze, jak tak robimy. Chyba jednak usiądę. O. Dobra. Dobra, idziemy do przodu. No. Ogólnie ta gra jest trochę horrorowa. Eee, nie podoba. Klucz do dane na zewnątrz. Klucz. O Boże.
Where is everybody?
O kurde. Nie podoba mi się to.
Okej. Dane. Na zewnątrz. Klucz do korytarza. Co to znaczy? I bardzo mi się nie podobały te szalone dźwięki. Nie, no na pewno jest otwarte. <laughs> No dobra. Na zewnątrz. Klucz do korytarza. Powinien być gdzieś tu. O. Dobra, okej, rozumiem. Tam nawet najpierw... Mm. No jakby już się bardziej nie nachylę, bo <laughs> kuca mnie. Podnieś się, podnieś się. No tu mamy się... O nie. Dobra, chyba muszę wstać. Dobrze. Czekajcie. O, dobra. O, tu coś jest. Harmony. Music Store. E, sklep muzyczny Harmonia. Gitary. Basy. E, inne. Dobra, to samo. No, no proszę. Dobra, ku-, kucam. Tak, Boston City. Mapa miasta. O, super. Mogę to wziąć? Siup. Dobra, lecimy dalej. Ojej, ojej. Dobra, jakby niestety... Mm, mm, jakieś śmieci. Cudownie. Mm, o Boże, ile, ile zaginionych ludzi. To akurat słabo. Słabo, normalnie jak we F N A F, we F N A F-ie. Strona z gazety Boston Daily. O! Jaka piękna, piękna gazeta. Ale nie przeczytam nic tutaj. Dobra, tam coś mamy, tu coś mamy. Ech. Mhm. No, o nie, nie. Kucnęłam tylko. Przy mnie wrócić tutaj. Oj. No kucam i łapię, kucam i łapię. Chciałabym to... No nie. Jestem za wysoko. Ej, i nie podoba mi się, że mną tak przesuwają, jakby... Nie złapię tego. O, dobra. Ulotka pizzerii z dostawą. Mm. Spoko. Dobra, jakieś tuż... Ojej. O, okej. Nie, nie rozumiemy, jak to się... Lecimy dalej. <clears throat> O nie, o nie, ale nie róbcie mi tak. Proszę mi tak nie, nie róbcie. Bo ja nie będę w stanie uciekać, nie? <laughs> Dobra. Okej. Nic. Ej, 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 ej. I jeszcze mój kot chodzi. To jest... Y... Robaki. Dobra, nie idziemy tam. Idziemy tam. O, tu coś leży. To jest ważne? Wygląda na ważne. Dobra. Hmm, robaki. Jakieś inne rzeczy, co to jest? Zużyta... O. Zużyta pułap, okej. Nie chciałam tego wiedzieć. Dobra, tu mamy zupełnie niepodejrzany klucz i dziecięcy plecak. Dobra. Klucz do drzwi korytarza. Super. Czy ja mogę go jakby mieć przy sobie? Trzymam go na sobie. W kieszonce jakby. Czy tu mogę coś podnieść? Nie. Dobra. Czy ja go jakby... Trzymam go w łapce. O, bo zrobiliśmy już kółko? Okej. To dziwne. O nie, zaginiony pieseł. A bo dziecko tutaj... Ej, nie jestem w stanie iść do przodu. No, trzymam przecież. Nie mogę znowu iść do przodu. O! Mhm. O, dobra, już mogę iść do przodu. Ej, no, proszę mną tak nie przesuwać. O, co tam jest? Samochód jakiś, dobra.
I can't find my dog.
Jeju, to dziecko tak szepcze. To jest niepokojące bardzo. Los, dobra, Lost dog. O, bardzo przyjazna. Odpowiada na lajka. Please, proszę zadzwonić pod... Okej. O, zostawiam tu. Dobra, mam klucze. O nie. Dobra. Idziemy do przodu. Ale nie idziemy, bo nie mogę się ruszyć znowu. Mogę iść do tyłu? Dobra, o, dobra, do przodu. Mogę iść. Okej. Trochę... Hmm, się boję tej gry. Oho. No dobra. Mm. O Boże, ale wiecie co? Jak coś mi wyskoczy, tak ten, to ja nie wiem. To ja nie wiem. O, tam jest ciemno. Ja chyba nie chcę tam wchodzić w ogóle. Dobra. <laughs>
Can't find my dad. I can't find my mom.
Co? Nie możesz znaleźć czego? Dźwięk. Czy ja powinnam to widzieć? Może powinnam. Dobra.
How did we get here?
Boże, proszę cię, nie mów do mnie. Nie mów do mnie tak nagle, bo to jest straszne. Uuu. Dobra. Tu mam coś, co mogę podnieść. Mm. Mamy tutaj best deals. Jakieś ostrygi. Mm, pysznie. I mamy tu... Mm, tak, super, jakieś przeceny. Jej. O, wyrzuciłam to. Dobrze. Mm. Kurde, nie podoba mi się to. Czy ja dzwonię do ludzi? To trochę słabo. Dobra, dobra, już. O! Mogę to? Notatki do nauki. Okej. Chyba to rozumiem. Dobra, czyli tak. C, D, E, F, G, A, B, C. Dobra, czyli jest tak. C. Albo C już jest. C. D. E. F. Nie mam G. Kurde. O. Okej. Spoko. Super. Wow. Welcome. Witamy. Ale dobra, czekajcie, to biorę do tej łap... Ojej. Czemu to mnie tak przesuwa? Proszę mnie tak nie przesuwać, bo to niepokojące bardzo jest. No. O! No i znowu to zrobili, nie? Ech, czy ja dosięgnę? Poproszę to. Zwinięta gazeta. No w sumie mogłam się spodziewać. O, mogłam ją rzucić, ale super. Dobra, bo moje koty tu chodzą, muszę uważać. Dobra, tu są jakieś rzeczy, widzi, widzicie, co to jest. Tam jest apteczka, o Boże. Czy ja muszę zbierać apteczki? Ech. O, torba z lekami. Super, świetnie. Zium. O, nie mogłam nią rzucić. Dobra.
O, o, to mi się, to mi się nie podobało. O, jakie mam ciarki. Jakby te drzwi tak nie wyglądały, nie? O Boże, mogę je otworzyć? Nie. O, to było straszne. <laughs> Dobra. Wiecie co, chyba ja nie jestem psychicznie w tym momencie gotowa. Jakby za dużo się wkurzałam na tę grę, żeby teraz... Znaczy... Na niedziałające rzeczy, żeby teraz się straszyć tak. Kurde. Okej, niepokoi mnie, że stąd były dźwięki, nie? Dobra. Ej, dobra, to było straszne. O nie, zapal to! Nie, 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 zapal to. Kurde. Proszę mi tak nie robić. Co? O. Dobra. <laughs> Proszę. A, proszę otworzyć drzwi. Dobra, teraz mi się chyba bardziej tu podoba. Jest jakoś tak prawdziwiej.
Who are you?
O Boże, ale proszę nie...
Someone's gotta save us.
Co? Co, co, co? Uwaga. Dobra, uwaga, idziemy do przodu. Nie w tę stronę. Hmm. Sometime something's wrong. Coś jest nie tak ze światłem. O, super. No w sensie trochę widzę, że coś jest nie tak ze światłem. O nie. Słyszę coś. Jezu. Hmm, ja chyba chcę wyjść, wiecie? Dobra, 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 dobra. Jeszcze jeden jumpscare i wychodzę stąd. <laughs> Totalnie. Błagam. Coś jest nie tak ze światłami. Super. O Boże, o Boże.
Nie podchodzę do tej czarnej plamy tam, co nie? O, jaki ładny. Obraz. Nie mogę go wziąć. Dobra, jakby... Muszę stanąć tutaj. O. Och! Oczywiście. Bardzo niski poziom naładowania gogli. No dobra, moi drodzy, w takim razie, chcąc nie chcąc, będziemy musieli zaraz kończyć. O, mamy tam światło. Kurczę. Nie jestem przyzwyczajona do tego. Dobra. O, nie podoba mi się to. No dobra, jesteśmy gotowi? Na to? Ojej. Przekręciło mnie. Dobra, uwaga. O Jezu. U. Drzwi klatka. Drzwi klatka. Okej, to jest ten mniej przyjemny aspekt tego miejsca.
I can't remember how we got here.
Nie pamiętam, jak się tutaj dostałem. W sensie tłumaczę wam. Wszyscy happy birthday to you. O, okej. Hmm. Dobra. Moi drodzy, no to skoro gogle mi krzyczą, ojej, że jest niski poziom naładowania, to w takim razie ich posłucham. I zaraz, ojej, ojej. Uwaga. Dobra, to jest zamknięte. Jakby hmm, chciałabym się jakby przygotować na to, że w końcu będziemy musieli zagrać w pewną grę horrorową. I miałam nadzieję, że to będzie taka delikatna, delikatny trening. Ale widzę, że wcale to nie będzie takie proste. Co to jest? Oficjalne wypowiedzenie umowy najmu. Hmm. mister Whaler. Okej. O! Śmiesznie poleciało. Hmm.
Dobra, tu jest zamknięte. No to cóż, chyba nie pozostaje mi nic innego. Ej, kurde. Jak iść? Co tam jest na... Kto tam jest na dole? Czy to jest... Ej. Gra mi nie pozwala tam patrzeć w ogóle. Czy to jest ktoś? Ale się nie rusza, nie? Dobra, idziemy tu. Ich, ich. No nie. Jesteśmy za wysoko teraz. Dobra, nie podnoszę tego. O, tu też jest zamknięte. No dobra, to chyba nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zgasić światło. Uff. O dobra, ogarniam chodzenie. Tylko że zaraz się, się zwymiotuję, <laughs> jak tak będziemy. Boże, jak... O Jezu, proszę mi tak nie robić, tu jest moja ręka. Ej, to nie jest moja ręka. No. Dobra. U... Jeju, myślałam, że to w grze ktoś kaszle. Dobra, uwaga. No, kotek. <laughs> Cześć. No, idziemy do przodu. Happy birthday. O! Nie, nie mogę tam wejść. O! Mm, dobra, nie podoba mi się to. Dobra, do góry. Uch. Ciemno tu. Trochę. O! A! Czekajcie. Magnetyczna litera A. Magia. Dobra, wybaczcie mi, ale mój, e, mój, e, mój V R po prostu się rozładował. Więc obawiam się, że to będzie tyle, <laughs> jeśli chodzi o transference na dziś. Ale już wiem, że jest strasznie, jeżeli mimo och, masakrycznych problemów technicznych, jeżeli Jeżeli wam się podobało, to napiszcie, że chcecie mnie, <laughs> żebym się dalej... Halo? Halo? Żebym się dalej męczyła, to... to do niej wrócimy. <laughs> A jak nie, to nie. Tak więc, dziękuję bardzo. Cieszę się, że działa i że chyba już wiem, o co chodziło, już wiem, jak sterować, już, już wszystko wiem. Dobra, może nie wszystko. Tak więc, dziękuję za oglądanie. A kim jest Ellie? A, z The Last of Us. Okej. Dobrze, tak więc mam nadzieję, że mimo wszystko <laughs> stream wam się podobał i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach.